Cześć! Dzisiaj powiemy sobie o przycinaniu jabłoni w okresie letnim przed zbiorami. Zapraszam do oglądania. Na początek jeszcze krótka informacja. Część osób nie wie, ale prowadzę też drugi kanał o nazwie Przyrodnicze Inspiracje, na którym publikuję filmy z wielu ciekawych przyrodniczo miejsc, które warto odwiedzić, a przynajmniej zobaczyć je na filmie. Zainteresowanych zapraszam. Teraz będzie link w górnej części ekranu, jak również zamieszczę link w opisie filmu. A teraz przejdźmy już do samego cięcia jabłoni. Jabłonie owocują od, w zależności od tego, jaka to jest odmiana, od w zasadzie końca lipca do października. I w tym okresie warto wykonać cięcie letnie. To cięcie ma na celu usunięcie tak zwanych wilków, czyli dzikich pionowych pędów, które rosną nam między pędami owoconośnymi i zacieniają dojrzewające owoce. Dlatego, aby tych pędów się pozbyć, usuwamy je przy samej nasadzie. Tutaj mamy taki dziki pęd i usun- usuwamy go jak najbliżej nasady, żeby tutaj jak najmniej tego zostało. Optymalnie by było takie pędy wyrywać, wtedy to powinno się robić jeszcze w lipcu, kiedy nie są zdrewniałe, i ubieramy rękawice i takie pędy możemy wyrywać. Wtedy one nam już nie odrosną z tego miejsca. Natomiast tutaj, tutaj czasem zdarza się, że z pąków śpiących pod korą w kolejnym sezonie będą nam wybijać kolejne takie pędy. Wtedy też musimy je usuwać. I zobaczcie, tutaj owoce są, a te dzikie pędy rosną i przeszkadzają. Tutaj one niepotrzebnie zabierają substancje odżywcze dojrzewającym owocom i ich nie potrzebujemy. Chcemy, żeby światło dochodziło. No tutaj się nie da idealnie blisko, ale tak, żeby jak najmniej tego zostało. Chcemy, żeby siła szła w owoce, a nie w tworzenie dzikich pędów zagęszczających koronę. I mamy taką sytuację, że jeżeli te pędy usuniemy teraz w lecie, to mamy mniej pracy przy cięciu zimowym prześwietlającym. Dlatego warto sobie rozłożyć tą pracę i teraz jeszcze, dopóki nie ma zbiorów, jeszcze możemy te pędy usuwać. Na nich nie ma owoców, bo są to pędy jednoroczne, a owocom przyda się światło.
I takie letnie cięcie prześwietlające warto wykonywać nie tylko na jabłoniach, ale także na gruszach, śliwach i innych drzewach owocowych. Owoce będą miały lepszy dostęp do światła i dzięki temu będą lepiej dojrzałe i dojrzeją wcześniej. Także w dzisiejszym filmie to by było wszystko. Zamieszczam teraz link do mojego drugiego kanału. A ja się z Wami żegnam i pozdrawiam.